Artykuły spożywcze, które mają dosyć wartości, są silnie zatankowane, jak najbardziej.
Przyjemnie, dziękuję. I szczęśliwego nowego roku jeszcze na kamerze.
O, trochę ciężka. Proszę. Dziękuję. O, ciężkie. Może pani zniosę tam na dół.
Dziękuję wzajemnością.
I zapraszam.
Skąd ten pomysł właśnie, że akurat ten rok do seniorów?
To już jest chyba drugi albo trzeci raz kierujemy pomoc w stronę starszych mieszkańców naszego miasta i okolic, gdyż zaobserwowaliśmy, iż właśnie ta grupa społeczna w tym momencie najbardziej potrzebuje, potrzebuje takowej pomocy.
Czy trzeba słuchać pana muzyki do tego, żeby otrzymać tej paczki?
<laughs> Absolutnie nie. Trzeba przyjść do P C K, zgłosić chęć otrzymania takiej paczki i P C K rozdysponuje, zaprosi, zaprosi seniorów, także już zapraszamy za rok, bo pewnie będziemy powtarzać akcję i pewnie będą takie paczuszki do odebrania również za rok.
Skąd pomysł na to, żeby w ogóle pomagać? Przecież to nie jest taka rzecz popularna. Nie każdy działa charytatywnie.
Skąd pomysł? Z życia po prostu. Widzimy, co się dzieje na, na ulicach. No, może tej biedy troszeczkę jest mniej, aczkolwiek no, zawsze są ludzie tacy, którzy, którzy, którzy nie są szczęśliwi z tego powodu, że brakuje im pieniędzy. pieniędzy. No, fajnie by było, jakby każdy był wesoły na święta. Więc a wszystko to fajnie się składa wspólnie tutaj z tą instytucją P C K, z hip-hopowcami z Koszalina, z tatuażystami, bo tutaj też muszę o nich wspomnieć. E, cały dzień wtedy tatuowali, e, chwała im za to, e, za darmo, więc uzbieraliśmy jakąś tą kwotę, którą dzisiaj roz-, rozdysponowaliśmy w paczuszkach.
Po co ja się tutaj znalazłem, tak? Po prostu ja systematycznie oddaję krew. Tak, tak, że szóstego dostałem telefon, że mam się zgłosić na rehabilitację do, y, do Białogardu. To więc, że dziewiątego. To szybko oddałem krew, bo, bo już przyszedł termin i, i pojechałem do Białogardu. No i wy, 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 w mediach wyczytałem, że zasłużonym yy, seniorom, że jakieś paczki. No to tutaj się zgłosiłem, no że tego, że jest możliwość otrzymania. No dlaczego bym miał nie skorzystać? A mianowicie ja jestem bezdomny.
Jestem z Domu Miłosierdzia Bożego w Koszalinie.
Krzysztof Wróblewski, prezes Polskiego Czerwonego Krzyża w Koszalinie. Dziś odbywa się finał akcji Koszaliński Hip Hop koszalińskim seniorom. Polski Czerwony Krzyż wspólnie z Przemysławem Majewskim, naszym raperem, ambasadorem na całą Polskę, organizował paczki, organizował zbiórkę dla seniorów. Podczas koncertu udało się zebrać cztery tysiące złotych. Dzisiaj podczas finału te cztery tysiące złotych zostało spożytkowane na paczki na święta. Pomoc otrzymało pięćdziesięciu pięciu seniorów. W paczkach znajdują się artykuły spożywcze oraz gospodarcze. To są między innymi konserwy, słodycze, ryż, makaron. I mamy nadzieję, że tymi paczkami, tym małym symbolem wskrzesimy wśród naszych seniorów potrzebujących koszalińskich dużo szczęścia. Chętnie pomagają podczas naszych kwest, bo kwestujemy cały rok. Wiem, ogólnie Polacy mają coś w sobie takiego, że my lubimy pomagać, mamy du- duże pojemne serce, mamy dużo w sobie empatii, zrozumienia dla innych osób i czy to są seniorzy, czy dzieci, czy osoby inne potrzebujące, zawsze podchodzimy pozytywnie i zawsze dajemy od siebie tą część, tą cegiełkę.
Jakie były reakcje seniorów na paczki?
Seniorzy cieszyli się, życzyliśmy sobie wzajemnie wesołych świąt i myślę, że paczki są bardzo ciężkie i to mnie przerażało, że ci seniorzy muszą jeszcze te paczki do domu donieść, ale myślę, że bardzo seniorzy byli zadowoleni z tego, z tych paczek. Wesołych świąt życzę, proszę.